Pierwsze pytanie, które chciałbym zadać, to mnie interesuje bardzo, jak na, na Zachodzie była Solidarność odbierana. To znaczy pojawia się gdzieś w kraju, który powiedzmy nominalnie jest krajem demokracji ludowej, ruch o szerokim uczestnictwie robotników z czasem. I jak lewica zachodnia i jak też zachodni badacze podchodzili do tego ruchu na terenie, no właśnie.
Czyli w tamtym czasie, czyli w osiemdziesiątym roku, na początku.
Tak, mniej więcej.
Nie, no to było takie zjawisko wtedy, które połączyło różne, no wszystkie nurty polityczne, bo z jednej strony to jest no, bunt przeciwko komunizmowi, czyli tak e, mainstreamowa prasa e, mogła e, i, i tak czyniła, e, że to jest wielka rzecz, że, że, że to kolejny bunt. Oczywiście spodziewali się, że będzie represjonowana e, i, i że znowu będzie e, jakaś tam e, e, no, szybka klęska, można powiedzieć. E, no i, i oczywiście no, życzyli, przynajmniej formalnie życzyli jak, jak najlepiej. Też jeśli chodzi o lewicę, no to już, to już rok osiemdziesiąty, czyli, czyli lewica już daleko, dawno na zachodzie, w Stanach, to nie była już komunistyczna, e, czyli ostatecznie, no, no po, po sześćdziesiątym ósmym roku, po Czechosłowacji, e, e, potem powstały te eurokomunizm tam w latach siedemdziesiątych. E, no po prostu większość, zdecydowana większość lewicy odchodziła od tych, o, o, o starego pojęcia lewicy, więc też widzieli w tym ruchu e, prawdziwy bunt robotniczy. Więc, więc z jednej strony, z drugiej strony e, to były, były, były przyjęte en, entuzjastycznie. Ja pamiętam tylko jeden <laughs> raz, kiedy Wall Street Journal e, rzeczywiście, no ponieważ Polska była, jak wszyscy wiedzą, e, e, bardzo zadłużona wobec Zachodu wtedy, zaczęli brać już w, w latach siedemdziesiątych i tylko raz to Wall Street Journal e, e, w opinii, w opinii redaktorów mówili, że może, może będziemy mieli problemy, bo akurat to rządy komunistyczne były dobre w stłumieniu strajków, nie dopuszczeniu do strajków i jak są te strajki, to trudno szacować, co będzie z, no, z tymi długami. No ale jednak życzymy jak najlepiej, bo to przeciw, przeciwko, przeciwko komunizmowi i jesteśmy po tej stronie. No ale też chciał jakoś ostrzegać, ostrzegać biznesmenom, y, którzy czytali te gazety, że oni mogą mieć trudności.
Czym się zajmować. Akurat ma się czas, więcej niż, niż później, więc mogłem się uczyć. No i potem za, za, nastały czasy tak zwanej détente, e, które otworzyły możliwości studiowania tam e, e, za granicą i też w Rosji. Ja z tego korzystałem, więc to pierwszy raz przyjechałem do Polski akurat do Wrocławia w, w siedemdziesiątym szóstym roku, tuż po pobycie w, w Rosji, w Moskwie przez cztery miesiące. Ja już interesowałem się Polską, kupiłem sobie w Moskwie uczebnik polskiego języka, no i, e, e, no i też, też e, właśnie przyjechałem znajomą, znajomą Amerykanką, która wyjechała z rodziną z Wrocławia mając trzynaście lat w sześćdziesiątym ósmym roku, z znanych przyczyn, czyli Żydówka, i ona wróciła, żeby odwiedzać znajomych i ja też przyjechałem. No i wtedy mogłem znowu przyjechać następnego roku, też z powodu tego, że były te detente, różne możliwości. I już wtedy zdawałem sobie sprawę, bo już byłem wcześniej w Rosji, że akurat opozycja jest, jest, jest moc, o wiele mocniejsza tu, tutaj niż, niż, niż w Rosji. I ja akurat, e, no właśnie, miałem taki, no skoro tak, interesowałem się Rosją z powodu, żeby bronić swoją e, e, politykę, krytyczną politykę do Stanów Zjednoczonych, a jednocześnie cały czas byłem no, krytyczny do, do e, e, komunistycznych rządów, więc, więc to widziałem, że wiele rzeczy tutaj się dzieją. No i potem znowu, no, przez przypadek, no, miałem wrócić na, te, na, na późniejszy termin w roku osiemdziesiątym pierwszym roku, no i to Polacy bardzo mile stworzyli solidarność dla mnie, żeby mógł, żeby mógł to zobaczyć. I, i, no.
Ja mam pytanie, bo jak ta Solidarność z roku osiemdziesiątego pierwszego wyglądała dla, dla Amerykanina? To znaczy, jaki był tam komponent robotniczy, jak odbiera pan profesor poglądy polityczne liderów tej, tej organizacji, czy, czy one były w miarę klarowne wtedy, dla, czy to było jeszcze na poziomie takiej magmy, która się tam klarowała i jakby, jak to wyglądało z państwa perspektywy?
No to ciekawe, to rzeczywiście było prezentowane, przedstawione wszędzie jako bunt robotniczy, czyli bez znaczności. To nie było tak, e, mało kto mówił, że to jest kolejny z, zryw narodowy. E, no to w Polsce też to nie było takiego języka wśród Solidarności e, wtedy. E, I z jednej strony owszem, używali język e, panujący, no a z drugiej strony to rzeczywiście to cały czas to trzymam i myślę, że to, to rzeczywiście tak był bardziej, o wiele bardziej no, bunt robotniczy niż, niż, niż zryw narodowy. No i tak na Zachodzie było chyba właśnie tak przedstawione. E, e, I że um, no już tak wiadomo, że Tak, niby, tak, bunt robotniczy przeciwko systemowi, niby robotniczemu, czyli do czego, do, do czego dojdzie, to trudno było powiedzieć. Um, no ale tak było przedstawione i tak było odebrane. E, myślę, że być może tylko wśród Polonii było, było przyjęte inaczej, e, e, że jako, jako właśnie narodowa insurekcja.
Bo, bo, bo teraz właśnie po dwudziestu trzydziestu latach opis się zmienił.
No ja wiem.
Opis się zmienił bardzo poważnie.
No tak, tak.
Ten papież, który wisi, portret na, na, na stoczni, jest takim już elementem istotnym się nagle robi, bo ja, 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 ja byłem bardzo zdziwiony, kiedyś bardzo, kiedy zacząłem interesować się powiedzmy transformacją, że nagle te postulaty no, nie, nie mają jakiegoś wielkiego wymiaru religijnego, konserwatywnego, czy jakiegoś poważnie antylewicowego. Ja byłem bardzo zdziwiony, że to tak, tak to wygląda. I zastanawiam się nad tym,
Nie, czyli zapracowano bardzo ostro na, na, na nastawienie, na wprowadzenie, wmawianie e, nowej narracji. E, no owszem, tak, no były rzeczywiście no, te e, portrety e, papieża na, e, na bramie i wszędzie, ale, ale już wtedy to było widać, że ludzie czuli się bliżej Kościołowi niż Kościół e, robotnikom. No znana rzecz to na samym początku, że Wysiński e, e, ostrzegał przed, przed tym, to parę dni, to w sierpniu i to, to było dosyć znane. E, nawet później, w pierwszym roku stanu wojennego, kiedy, kiedy Kościół też zajmował stanowisko bardziej, no, jak się mówić, no, ugodowy, ugodowy z władzą. Akurat udało im się budować najwięcej ilość kościołów w tym roku, chyba najwięcej w całym, może się mylę już, ale wtedy to było najwięcej, co budowano po czterdziestym piątym roku. Więc e, e, tak, e, e,
więc kiedy nastąpiły takie, takie poważne przełamanie, że nagle z jednej strony narracja i, i pomysły liberalne, a z drugiej narracja i pomysły konserwatywne zaczęły pojawiać się mocniej w, w Solidarności. No i kto, kto był w, w takim razie prekursorem takich pomysłów, no powiedzmy, no, hajkowskich trochę, trochę friedmanowskich, tych wolnorynkowych, takich bardzo skrajnie wolnorynkowych i, i też gdzie właśnie to przełamanie nastąpiło mniej więcej?
tak. Um, No już wtedy, już wtedy ta lewica, e, czyli solidarnościowa lewica, przestała używać takich, takich, takich słów. Prawda? Kiedyś w siedemdziesiątym siódmym roku, są zwłaszcza Michnik cały czas mówił o sobie, lewica laicka, lewica, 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 my jesteśmy lewicą, y, y, solidaryzujemy z tą tradycją, e, jednocześnie sięgając właśnie do innych tradycji. Na tym polegał, no właśnie na tym polegał, to jest może inna, inna, inne pytanie, ale tylko na chwilę, na tym polegał cały czas ten, e, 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 ta przewaga e, lewicy, czyli demo, liberalnej, politycznie liberalnej lewicy, pokroju Michnika, e, nad innymi e, e, wtedy, ponieważ no to był, no oni byli gen, no, genialnymi graczami tam ruchu społecznego, czyli, czyli mamy jakieś tam stanowisko, jednocześnie przedstawiamy naszą pozycję w języku, który jest do przyjęcia e, przez wiele grup i który mieści się, mieści się jak najbardziej w różnej tradycji, w tradycji lewicowej, w tradycji kościelnej, w tradycji patriotycznej, więc po prostu tak, jaka, jakakolwiek prawica była zupełnie outplayed, czyli po prostu oni, oni, oni nie mogli temu się przeciwstawić, no ponieważ ta, właśnie na tym polegała, dlatego, dlatego to, to, to przez wiele lat rzeczywiście o wiele bardziej słychać było ten nurt niż skrajna prawica. Natomiast e, ta lewica rzeczywiście już była e, liberalna. I tu mamy do czynienia też z, z okoliczności. Czy Solidarność powstała w osiemdziesiątym roku? W, w, w latach siedemdziesiątych jeszcze socjaldemokracja trzymała się, no, na początku trzymała się mocno, w sześćdziesiątych jak najbardziej, w siedemdziesiątych jeszcze jakoś, tylko że już, już nie aż tak. No, Thatcher wygrał rok wcześniej, potem Reagan, więc to był taki moment, kiedy, tak, mówiąc, że jesteśmy na lewicy, so, że, że taki ogólny, narodowy, taki welfare state postulaty były, no, mieściły się w mainstreamie zachodnich systemów. Natomiast właśnie wtedy to się zmieniły, to, to, to się zmieniły i zaczęto mówić na Zachodzie właśnie innym językiem, co rzeczywiście było trudno wskre, wskrzeszać socjaldemokracji Po, e, e, tak, globalizacji też, czyli konkurencji z innych krajów nie dopuściły do tego, już było, już było widocznie, już było tak widocznie, że, za, ta, tak, że Zachód mógł, mógł budować sobie dobre social democracy, ponieważ e, też no, brak konkurencji i, i też e, e, wyzyskiwanie trzeciego świata wcześniej, ale w latach siedemdziesiątych powstała e, ten um, OPEC, e, tyle różnych rzeczy, które, które tak, wcześniej były zupełnie nie do przewidzenia, czyli że, że mogło powstać na świecie taka opozycja do, do, do silnego Zachodu i Zachód nie mógł za, zareagować. Ameryka przyjęła przegraną wojnę w Wietnamie. Co? No, przyjęła, nie miała, nie miała wyjścia. Ale więc, tak, więc to były czasy, kiedy, kiedy, kiedy trudno było, trudno było utrzymać socjaldemokrację, ponieważ to polegało też na silny kapitalizm, na silny kapitalizm. Ten jest.
Czyli jakby ta, taki dominanta keynesizmu zaczynała.
No.